Cześć, witajcie w kolejnym odcinku, w którym znowu będę bergarem budowniczym. Bardzo lubię być bergarem budowniczym i wy też lubicie, z tego co widzę, bo bardzo dużo osób ogląda odcinki z przygotowywania rowu do wpuszczenia ryb. Więc dzisiaj mamy prawdopodobnie ostatni odcinek z przygotowywania tego rowu. Będzie to już bardziej takie wykończenie, to co tam pisaliście, jakieś takie rzeczy na przykład. Zaraz wam powiem, co będziemy robić. Więc tak, mamy tutaj to poszerzenie, co robiłem w zeszłym odcinku. Jakby co, to tutaj w kartach, gdzieś tu albo tu. Macie tam poprzednie odcinki. No i co, dzisiaj sugerowaliście, żebym pogłębił ten rów jeszcze bardziej, więc dzisiaj na przykład w tym miejscu pogłębię tak mocno, jak tylko mogę. Więc zobaczymy, czy dokopę się tutaj do wody, czy co. Więc jakoś to będzie takie jakby, ojej, to będzie takie fajne, głębokie miejsce. I to będzie pierwsza rzecz, którą tak naprawdę zrobię. Później jeszcze pewnie pójdę do lasu i będę szukał jakichś korzeni, żeby, żeby je tam wsadzić, żeby było fajnie. I myślę, że jeszcze jakieś inne ciekawe rzeczy będziemy robić. Jestem już w ubraniu roboczym. Mam łopatę, mam rękawiczki, mam taczkę, więc, więc usiądźcie wygodnie, a ja zaczynam pogłębiać. Miłego oglądania. Muszę zdjąć skarpetki. Dobra, mam już pierwszą taczkę mułu. Problem jest taki, że jak kopę tutaj, to te, ten muł jest taki strasznie mokry, nasiąknięty wodą. Dlatego mało go mogę na tą taczkę tutaj nakładać. Więc ta praca będzie trwała długo, ale dobra, myślę, że wyniki będą fajne, więc ja to wywożę. Patrzcie, wykopałem już tutaj trochę w głęb, w głąb. Nieważne, ale wykopałem i tutaj już jest woda, dlatego mniej więcej gdzieś na taki poziom mogę tylko tutaj kopać.
Ale myślę, że to i tak będzie głęboko.
No bo tutaj dopiero się zaczyna, tutaj będzie jeszcze głębiej. Przyszedł do mnie typo, pomocnik, który mi nie chce pomagać w mojej w pracowaniu.
Aha.
Przyszedł, bo powiedziałem, że pizzę stawiam. Dlatego przyszedł. Zapraszam na mój drugi kanał Bergame. Subskrybujcie, dzwoneczek i pięknie.
I dzwoneczek.
I śledzicie.
I najważniejsze, łapki w dół.
No cześć, od tego co tam robiłem przed chwilą minął już jakiś tydzień, ponieważ jakoś straciłem wenę na nagrywanie w ogóle i była brzydka pogoda, padało i miałem inne rzeczy do robienia i miałem, nie miałem za bardzo czasu na kopanie i mi się nie chciało. Ale dzisiaj jest przepiękna pogoda, więc dzisiaj dokończymy nasze prace w rowie. Tak to tutaj wygląda, tutaj jest woda, ponieważ dokopałem się do wody, no i to teraz tak wygląda. Wszystko jest tutaj namoczone, więc trudno mi będzie to wszystko tam do taczki pakować, bo to będzie strasznie ciężkie. Więc spróbuję jakoś tutaj jeszcze to miejsce pogłębić bardziej, więc myślę, że możemy lecieć. A tak to zostawiłem tutaj. No i teraz tutaj jest woda i jakoś muszę to wszystko wynieść. Mm. Dobra, ludzie, skończyłem. Wygląda to tak, no może wy na filmie tego nie widzicie, ale jest naprawdę, tutaj jest głęboko. Jeszcze pod wodą jest tam trochę, więc tutaj ryby się będą mogły schować. No i gdybym miał wszędzie tam pogłębiać tak, to zajęłoby mi to chyba z rok, a tutaj teraz będą ryby miały gdzie się schować i myślę, że będzie bardzo fajnie. No, takiego głębokiego rowu mojego to jeszcze nie widziałem. Naprawdę bardzo ciężko się coś takiego wynosi, tam jest woda i to jest strasznie ciężkie. Ale dobra, udało się, więc teraz... Teraz idę jeszcze do lasu poszukać jakichś, yy, jakichś korzeni albo jakichś takich fajnych rzeczy, w których ryby mogły się chować i żeby tam do tego rowu to wsadzić. Bo w takich różnych korzeniach to wiecie, ryby mogą składać ikrę, mogą się chować i w ogóle, więc lecę do lasu. Znalazłem w lesie taką piękną gałąź, pomyślałem, pomyślałem, dlaczego by nie zasymulować powalonego drzewa, przecież rybom by się dobrze, rybom by się dobrze w nim chowało, więc nie wiem, zastanawiam się gdzie, może gdzieś tutaj bym je powalił. Może gdzieś z drugiej strony mostku przy mojej starej pułapce w cudzysłowie. Dobra, więc powalamy drzewo. I też mówiliście gdzieś tam, mówiliście, żebym tą stronę rowu też zrobił tak samo jak tamtą, jednak to było za dużo pracy. Tutaj będzie trawa i tutaj ryby będą miały coś innego. I myślę, że też będzie im fajnie. Dobra, ludzie, mam tutaj trzy korzenie. Dużo było fatygowania, żeby je tu przynieść. I teraz będę je rozmieszczał po rowie. Więc największego dam tutaj, gdzie dzisiaj kopałem.
Ale to fajnie wygląda. Rybom na pewno będzie tu dobrze. Tego tutaj, a tego tutaj zaraz przy tym wypływie. Dobra, więc to już wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że wam się podobało. Myślę, że to już koniec tej serii zrobienia rowu. Znaczy, jeszcze na pewno będzie oczywiście zarybianie, ale to muszę zaczekać, aż woda wejdzie, bo nalać sobie tutaj nie naleję, bo to, ten rów jest połączony z innymi rowami, no i bym, no i bym musiał u innych ludzi na działkach też ten rów zalać, więc to jest niemożliwe. Ale myślę, że już niedługo rów się znowu zapełni i myślę, że na wiosnę będzie jakieś fajne zarybianie. Więc mam nadzieję, że zostawicie łapkę w górę za tą ciężką pracę. I możecie też napisać komentarz, co jeszcze bym tutaj mógł zrobić, bo może jeszcze coś ciekawego do zrobienia jest. Więc bardzo dziękuję wam za oglądanie. Jeszcze chciałem pozdrowić pana Dawidsona z C S A. Pozdrawiam cię.
Ziom.
Było ciężko, ale się udało. Więc to tyle. Do następnych filmów. Narka. Rutututututu.
Rutututututu. Rutututututu. Rutututututu.
Ale mi biceps urósł.